Witajcie widzowie, to jest kolejny odcinek z serii Jak szybko znajdę jakiś przedmiot. A dzisiaj muszę znaleźć... Dobra, i dzisiaj moim wyzwaniem będzie znalezienie latarni. Albo stworzenie jej, pozyskanie. Teraz szukamy jakiegoś cave'a. Mam nadzieję, że jakiś się pojawi. Tam coś jest, w jaskini, w górze. Więc dobra, idę tam. Miejmy nadzieję, że tam będzie żelazo, węgiel, błagam. A nie, tam jest cave. Po co ja marnuję czas na takie ten, jak tutaj mam, pod nosem. Dobra, mam żelazo, idealnie. I teraz jak najszybciej to zrobić, nie? Dobra. Yy, teraz jak najszybciej to, to. Najpierw wezmę też kamień, wykopię na ten, na piecyk. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mam na piecyk i mam na kilof. Tak jak chciałem. Tak mam. Jeszcze to. O, dobra. Teraz to. To. Mam latarnię. Więc widzowie, to był drugi odcinek z serii Jak szybko zdobędę jakiś przedmiot. Dajcie znać, co mam zdobyć w kolejnym odcinku. Pozdro!